Wczoraj w nocy, gdy twoje łzy spadały cicho, całe niebo pochyliło się, aby wysłuchać twojego serca. Nic nie pozostało niezauważone, bo każda twoja emocja unosi się jak szept dotykający skrzydeł aniołów. Myślałaś, że jesteś sama w tamtej chwili, ale otoczyła cię łagodna obecność, która cię strzegła, nawet gdy tego nie dostrzegałaś. Istnieje w tobie ukryte światło, którego świat nie zdołał zgasić, nawet wobec twojego cierpienia. To, co zobaczyłaś i co sprawiło, że zapłakałaś, nie było znakiem końca, lecz początkiem. Wszechświat pozwolił twoim oczom otworzyć się, aby zobaczyć więcej niż pozory, aby pojąć, że twoja dusza pragnie czegoś większego. Nie lękaj się tego, co czujesz, umiłowana córko. Każda łza została zebrana i przemieniona w siłę. To, co wydawało się słabością, jest w rzeczywistości zbliżającym się odrodzeniem. Zostałaś wybrana, aby przejść przez tę dolinę nie po to, by w niej pozostać, lecz by nieść w sobie zapach zwycięstwa, które nadchodzi po burzy. Kiedy twój głos zamilkł w ciszy nocy, odpowiedzi zaczęły być przygotowywane. To, co cię zraniło, było także tym, co cię obudziło. Żadna rana nie jest daremna, bo Stwórca przemienia każdy ból w stopień. Jeszcze tego nie wiesz, ale już jesteś podnoszona. Na twojej drodze pojawi się ktoś, kto stanie się odpowiedzią na twoje najgłębsze modlitwy. Nie chodzi tylko o towarzystwo, lecz o więź dusz. Wczorajszy płacz otworzył przestrzeń, abyś mogła przyjąć bez lęku to, co niebo już ci zarezerwowało. Czas oczekiwania nie jest karą, lecz przygotowaniem. Kiedy wierzyłaś, że tracisz, w rzeczywistości byłaś kształtowana. Stałaś się silniejsza, bardziej wrażliwa i zdolniejsza rozpoznać to, co prawdziwe. Miłość, która ci zostanie daną, nie przyjdzie w hałasie, lecz w ciszy pełnej prawdy. Aniołowie szepczą, nie patrz wstecz z bólem, lecz z wdzięcznością. To, co minęło, nie definiuje twojej przyszłości, było jedynie konieczną lekcją, abyś poznała, kim naprawdę jesteś. Blask, który ukrywałaś w swoich oczach, zostanie przywrócony. Wybrana kobieto, to, co zobaczyłaś wczoraj, było tylko odbiciem tego, co już do ciebie nie należy. To, co jest twoje, nikt nie zdoła ci odebrać. Istnieje powołanie nad tobą, którego nikt nie zdoła uciszyć. Jesteś strażniczką boskiej obietnicy. Twoje kroki są prowadzone z precyzją, nawet gdy wydają się niepewne. Nic z tego, co ci się przydarza, nie jest przypadkiem, każdy ruch jest zapisany. Zaufaj, bo jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być, aby przyjąć to, co zostało ci przeznaczone. Życie nie zakończyło się w tamtej łzie, ono dopiero zaczęło rozkwitać. Niebo zobaczyło twój ból, ale także twoją ukrytą wiarę. I to właśnie ta wiara, nawet cicha, otwiera przed tobą niewidzialne drzwi.
Nie zostałaś zapomniana, córko. Zanim jeszcze zapłakałaś, istniał już plan twojego wewnętrznego ocalenia. Stwórca zawsze był przy tobie, ale teraz postanowił objawić się wyraźniej, bo jesteś już gotowa, by zobaczyć. Nie lekceważ siły, która rośnie w tobie. Choć wydaje się mała, potrafi poruszyć góry. Przy każdej niewypowiedzianej modlitwie twój duch został wzmocniony. Teraz zobaczysz owoce tego, co znosiłaś w ciszy. Zbliża się nowe spotkanie i nie będzie to przypadek, lecz przeznaczenie. Twoje serce rozpozna bez wysiłku, bo to, co prawdziwe, przynosi pokój, a nie zamieszanie. To, co nadchodzi, będzie większe niż każda strata. Aniołowie mówią, trzymaj swoją nadzieję jak ten, kto trzyma cenną iskrę. Nawet jeśli wiatry będą wiały przeciw tobie, ta iskra nie zgaśnie. Wręcz przeciwnie, rozświetli nie tylko twoją drogę, ale i tych, którzy się do ciebie zbliżą. Kobieto obietnicy, twoje oczy zostały obmyte łzami, abyś widziała wyraźniej. Nie bój się samotności, bo w niej zostałaś oszlifowana. Teraz zaczyna się objawiać pełnia. Jesteś silniejsza, niż myślisz. To, co sprawiło, że płakałaś wczoraj, jutro będzie powodem świadectwa. Nic się nie zmarnuje, bo wszystko zostaje przemienione. Wszechświat wysyła ci znaki, a twoje serce już je dostrzega. Nie ignoruj tych subtelnych dotyków, one są przewodnikami twojego przebudzenia. Odpowiedź nie przyjdzie w krzyku, lecz w szeptach, które tylko taka wrażliwa dusza jak twoja zdoła pojąć. Przygotuj się, bo to, na co czekałaś w ciszy, zbliża się zdecydowanymi krokami. Nie będzie już nocy ukrytych łez, lecz poranki odnowy. Twoja historia nie zakończyła się w płaczu, ona dopiero zaczęła być pisana nowym atramentem. Jesteś córką światła, strzeżoną i umocnioną. To, co powstaje przeciw tobie, upadnie, bo niebo już ogłosiło zwycięstwo w twoim imieniu. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz, a to już się stało. Wczoraj płakałaś, ale dziś jesteś już inną. Aniołowie przypominają ci, każda łza podlewała obietnicę, która teraz kwitnie w tobie. To, co nadchodzi, jest większe niż wszystko, co zostało za tobą, a twoja dusza wkrótce rozpozna prawdę miłości, która na ciebie czeka. Istnieje tajemnica, która otacza twój los, a ona jest bliska objawienia w nieoczekiwany sposób. Łzy, które wylałaś, otworzyły niewidzialne portale, pozwalając, by coś nowego zostało uwolnione w twoim życiu. To tak, jakby niebo czekało na dokładny moment twojej kruchości, by pokazać, że twoja siła nie zależy od okoliczności, lecz od obietnicy, która już do ciebie należy. Czujesz w swoim wnętrzu, że coś większego się zbliża, jak szept, którego nie potrafisz wyjaśnić. To uczucie nie jest złudzeniem, lecz przygotowaniem na spotkanie, które zmieni twoje postrzeganie.
To, co wydawało się odległe, zaczyna poruszać się w twoim kierunku, przyciągane energią, którą emanujesz, gdy decydujesz się wierzyć, nawet nie rozumiejąc. Twoje serce zostało już wypróbowane w ogniu i dlatego jest gotowe rozpoznać prawdziwe złoto. To, co nadejdzie, nie będzie podobne do niczego, co dotąd przeżyłaś, bo nie będzie naznaczone niepewnością, lecz jasnością. Niebo przygotowuje objawienie, które przyjdzie łagodnie, a jednak nieodparcie, budząc w tobie to, co uważałaś za uśpione. Nie dziw się, jeśli znaki zaczną się mnożyć przed twoimi oczami. Małe zbiegi okoliczności nie będą przypadkiem, lecz odpowiedzą. Każdy szczegół przyniesie subtelne potwierdzenie, że nie jesteś zagubiona, lecz prowadzona z precyzją ku temu, co już zostało nad tobą ogłoszone. W twoim duchu ukryte są obietnice, ziarna, które teraz zaczną kiełkować po czasie oczekiwania. To, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości troską Stwórcy, by wszystko zostało wyrównane i nic się nie zmarnowało. Nie zostałaś zapomniana, przeciwnie, zostałaś wybrana, by przeżyć coś, czego wielu nie potrafiłoby zrozumieć. Wiatr ducha tchnie na ciebie w tej chwili, niosąc lekkość tam, gdzie wcześniej był ciężar. Pustka, którą czułaś wczoraj, nie pozostanie, bo zostanie wypełniona czymś, czego nie można opisać słowami. Zrozumiesz to przez odczuwanie, ponieważ język nieba mówi prosto do duszy. Strzeżona kobieto, twoja droga nie była na próżno. Każda łza zamieniła się w klucz, otwierając niewidzialne drzwi, które teraz zaczynają się odmykać. Nie dziw się, jeśli zauważysz nagłe zmiany, bo są one jedynie zapowiedzią tego, co właśnie zostaje uwolnione. Aniołowie prowadzą cię na święte rozstaje, gdzie wybory nie będą musiały być dokonywane ze strachu, lecz z ufności. W tym miejscu odkryjesz, że życie zawsze sprzyjało tobie, nawet gdy nie mogłaś tego zobaczyć. Przeznaczenie nigdy o tobie nie zapomniało. To, co czeka cię przed tobą, nie jest jedynie odpowiedzią, ale także przemianą. Zostaniesz wyniesiona na poziom zrozumienia, który na zawsze odmieni sposób, w jaki patrzysz na swoją przeszłość. To, co cię zraniło, utraci moc, bo staniesz przed objawieniem tego, co naprawdę ma znaczenie. Niebo szepcze twoje imię z czułością, przypominając ci, że jesteś wyjątkowa. Nie zostałaś powołana, by powtarzać cykle bólu, lecz by przełamać schematy, które próbowały cię uwięzić. Nowość, która wchodzi w twoje życie, nie jest zwyczajna, jest naznaczona ręką boskiego. Nawet jeśli tego nie dostrzegasz, już jesteś obserwowana przez oczy, które rozpoznają twoją istotę. Istnieje ktoś przeznaczony, by przeciąć twoją drogę i zobaczyć w tobie to, czego inni nie potrafili dostrzec. To spotkanie nie będzie zwyczajne, lecz stanie się iskrą zupełnie nowego czasu.
Nie opieraj się zmianom, które się zbliżają, bo one przychodzą, by zestroić Twoje serce z celem, który zawsze na Ciebie czekał. Przemiana nie zabierze Ci niczego, co prawdziwe, usunie tylko to, co nigdy nie powinno pozostać. Twoja wrażliwość, często postrzegana jako słabość, jest Twoim największym darem. To właśnie dzięki niej rozpoznasz to, co niebo Ci wysyła. Gdy niespodziewane zapuka do Twoich drzwi, Twój duch potwierdzi to, zanim Twoje słowa zdążą to wyrazić. Aniołowie wciąż są przy Tobie, szepcząc, że jeszcze więcej ma zostać objawione. To, co teraz przeżywasz, jest jedynie początkiem drogi, która stanie się coraz bardziej intensywna. Zasłona jest stopniowo zdejmowana, a Ty zaczynasz dostrzegać to, co wcześniej wydawało się ukryte. A kiedy to zauważysz, Twoja dusza będzie już połączona z czymś większym, niż sobie wyobrażałaś. Nie będzie już miejsca na wątpliwości, lecz jedynie na pewność, że przeznaczenie było zapisane, czekając tylko na odpowiedni moment, by wypełnić się w Tobie. W Twoim życiu dzieją się ruchy, których jeszcze nie potrafisz dostrzec, ale już kształtują one scenę, która wkrótce się objawi. Elementy, które wydawały się rozproszone, zaczynają się układać, tworząc obraz, który jasno pokaże sens każdej przelanej łzy. To, co wydawało się chaosem, nabierze znaczenia przed Twoimi oczami. Znaki będą się nasilać, a Twoje serce coraz wyraźniej rozpozna nadchodzące wezwanie. W snach, w niespodziewanych spotkaniach, w słowach, które zdają się być skierowane tylko do Ciebie, zauważysz, że nie istnieją przypadki. Niebo znajduje subtelne sposoby, by z Tobą rozmawiać, a Twoja dusza już uczy się słuchać. Będą chwile, gdy poczujesz niewytłumaczalną siłę, jakby ktoś trzymał Twoje dłonie w ciszy. Ta siła nie przyjdzie z zewnątrz, lecz z wnętrza, z przebudzenia obietnicy, która zawsze w Tobie mieszkała. To, co wcześniej wydawało się pustką, stanie się teraz źródłem pełni. Przygotowywane jest spotkanie, które odmieni nie tylko Twoje dni, lecz także Twoje spojrzenie na samą siebie. Rozpoznasz w tej chwili, że nic z tego, co przeżyłaś, nie było na próżno. Każda łza, która wczoraj paliła Twoją skórę, będzie potwierdzeniem, że zawsze byłaś prowadzona ku temu momentowi. Oczekiwanie zakończy się w zaskakujący sposób. Nie przyjdzie tak, jak to sobie wyobrażałaś, ani drogę, o której marzyłaś. To, co niespodziewane, będzie znakiem i w nim rozpoznasz podpis boskiego. Przeznaczenie objawia się, gdy dusza jest już dojrzała, by je przyjąć. Nie ignoruj subtelnych dreszczy, ciszy nasyconej obecnością, odczuć, których nie potrafisz wyjaśnić. To nie jest przypadek, lecz dowód na to, że niewidzialne idzie obok ciebie. Twoja wrażliwość jest dostrajana, abyś nie przeoczyła żadnego szczegółu.
Wkrótce zobaczysz, że odpowiedzi nie przyjdą jedynie w słowach, ale w gestach, spojrzeniach, a nawet w spokoju dzielonej ciszy. To, co prawdziwe, mówi bez potrzeby wyjaśnień. Twoje serce otworzy się bez lęku, ponieważ rozpozna to, co zawsze do niego należało, jeszcze zanim przyszło. Nie pozwól, by zwątpienie zgasiło płomień, który teraz zapala się w tobie. Niepewność spróbuje cię rozproszyć, ale prawda okaże się silniejsza. Kiedy to zauważysz, twoja dusza już będzie poddana temu nieuniknionemu ruchowi, prowadzona przez niewidzialne dłonie, które znają drogę. To, co do ciebie nadchodzi, nie będzie małe, bo zostałaś przygotowana na coś wielkiego. Miłość, która się zbliża, przyniesie ze sobą moc uzdrowienia, zrywając z ciebie ciężary, które nosiłaś przez lata. Ona nie przyjdzie, by cię uzupełnić, lecz by dodać, bo pełnią jesteś już teraz. Zwróć uwagę, córko obietnicy, bo nawet czas będzie zdawał się sprzyjać tobie. Dokładne chwile ułożą się w całość, drogi się skrzyżują, a ty zrozumiesz, że nic nie było stracone. Wszystko zawsze prowadziło cię ku nieuniknionemu. W twoich oczach ukryty jest blask, który znów zostanie obudzony. Ten blask nie przyjdzie z zewnątrz, lecz z wnętrza, rozpalony na nowo pewnością, że przeznaczenie jest wreszcie w twoich rękach. Świat to dostrzeże, ale tylko ty poznasz głębię tego przebudzenia. Aniołowie mówią, nie bój się, gdy poczujesz, że serce przyspiesza bez powodu. To będzie znak, że jesteś blisko objawienia. Twoja dusza już rozpoznaje to, czego jeszcze nie widzisz, a ta harmonia będzie twoim kompasem. Słuchaj, bo niewidzialne mówi poprzez bicie twojego serca. Twoje życie zacznie być naznaczone nową częstotliwością, jakby rzeczywistość wokół ciebie nabierała nowych barw. To, co wcześniej wydawało się zwyczajne, stanie się niezwykłe. Codzienność zostanie nasycona znakami, a twoja wrażliwość rozpozna je jako święte przewodniki. I w chwili, gdy wydarzy się to, co nieprawdopodobne, twoja dusza przypomni sobie ten czas łez. Zrozumiesz, że każda noc bólu była portalem do tego odrodzenia. To, co wczoraj wydawało się końcem, było jedynie zapowiedzią nowego początku. Teraz kroczysz w stronę czegoś, co przekracza twoje zrozumienie. Odpowiedzi, których szukałaś, są uwalniane stopniowo, jak ktoś, kto objawia tajemnice etapami. Niebo nie pokazuje wszystkiego naraz, bo pragnie, by twoja ciekawość pozostała czujna, prowadząc cię coraz głębiej w te tajemnice. Coś jest rysowane w ciszy wokół ciebie, a ty jeszcze nie dostrzegłaś jego wielkości. Niebiosa pracują w sekrecie, ponieważ nie wszystko może zostać ujawnione od razu.
Gdybyś wiedziała, co zostało przygotowane, twoje serce nie zdołałoby pomdrugeścić tak wielkiego oczekiwania. Dlatego każdy szczegół jest ci dany we właściwym czasie. Łzy, które kiedyś uważałaś za oznakę słabości, dziś są znakami mocy. Ukazały głębię twojej duszy, dowiodły, że potrafisz czuć więcej niż dostrzegają ludzkie oczy. Ta wrażliwość jest tym, co łączy cię z przeznaczeniem, które już się zbliża. Wkrótce zauważysz, że na twojej drodze pojawią się ludzie niosący słowa brzmiące jak odpowiedzi. Nawet nieznajomi będą nosić w sobie ukryte przesłania dla ciebie. Nic nie będzie przypadkiem. Tak właśnie działa niebo, posługując się tym, co zwyczajne, aby objawić to, co niezwykłe. Cisza, która niegdyś ci ciążyła, stanie się twoim największym sprzymierzeńcem. To w niej usłyszysz najjaśniejsze potwierdzenia. I zrozumiesz, że nigdy nie byłaś sama, musiałaś tylko nauczyć się odróżniać hałas świata od głosu, który mówi prosto do twojej istoty. To, co nadchodzi, nie objawi się z hukiem, lecz z nieodpartą słodyczą. Będzie jak wschód słońca, delikatny na początku, lecz niemożliwy do zignorowania, gdy ukaże się w pełni. Twoje serce rozpozna to światło bez wysiłku. Życie zacznie poruszać się z większą lekkością i zauważysz, że drzwi dotąd zamknięte otworzą się tak, jakby nigdy nie były zatrzaśnięte. To, co wydawało ci się niemożliwe, zacznie się rozwijać przed tobą, jak strony księgi napisanej specjalnie dla twojej historii. Nie ignoruj nagłych odczuć, które dotykają twojego ciała, jak dreszcze czy niespodziewane ciepło. To są znaki duchowego przebudzenia, które już się dokonuje. One przypominają ci, że twoja istota rozmawia z tym, co niewidzialne, nawet gdy twój umysł tego nie rozumie. Wkrótce spojrzysz wstecz i uświadomisz sobie, że to, co uważałaś za stratę, było w rzeczywistości niezbędnym uwolnieniem, abyś mogła znaleźć się tutaj. Żadna pustka nie była daremna. Każda przestrzeń otwarta w twoim sercu została przygotowana, by wypełnić się czymś większym. Istnieje obietnica nad tobą, która nigdy nie została złamana, nawet wtedy, gdy myślałaś, że zostałaś zapomniana. Ta obietnica zaczyna teraz znów pulsować, rozpalając w tobie nadzieję, którą uważałaś za zgasłą. Jest znakiem, że czas objawienia się zbliża. Niespodziewane stanie się twoim największym sprzymierzeńcem, ponieważ to właśnie w nim rozpoznasz rękę boskości. Nic z tego, co przyjdzie, nie będzie zaplanowane przez ciebie i właśnie dlatego będzie doskonałe. To, co nadchodzi, nie niesie w sobie ludzkiego wysiłku, lecz pieczęć przeznaczenia.
W twoje dni zacznie wkradać się zapach nowości. Poczujesz, że powietrze się zmieniło, że otoczenie zostało przemienione i choć nie znajdziesz na to wytłumaczenia, twoja dusza będzie wiedzieć, to bliskość tego, co zostało obiecane. Ten zapach jest znakiem, że nie ma już odwrotu. Jesteś wezwana, aby zaufać bardziej niż kiedykolwiek, ponieważ kolejne strony twojego życia nie będą mogły być kontrolowane przez logikę. Niebo pisze niewidzialnymi liniami, a twoim zadaniem jest pozwolić, aby każde słowo zostało objawione we właściwym czasie. Wybrana kobieto, twoje oczy wkrótce ujrzą niemożliwe stające się rzeczywistością. To, co wydawało się odległym snem, stanie się namacalne. A kiedy to nastąpi, zrozumiesz, że nie musiałaś gonić przeznaczenia, bo przeznaczenie zawsze biegło ku tobie. Nie dziw się, jeśli w najbliższych dniach twoja intuicja stanie się silniejsza. To przez nią rozpoznasz, kto ma pozostać, a kto powinien odejść. Niebo da ci rozeznanie, byś nie pomyliła tego, co prawdziwe, z tym, co ulotne. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, twoje życie zostanie otoczone nową atmosferą. Nie będzie to jedynie zewnętrzna zmiana, lecz wewnętrzna przemiana. Twoje serce zostanie ogarnięte tak głębokim pokojem, że nic nie zdoła go odebrać. A ten pokój będzie najjaśniejszym znakiem, że to, co było ukryte, jest wreszcie gotowe, by się objawić. Istnieją sekrety strzeżone dla ciebie, które mogą zostać ujawnione dopiero wtedy, gdy twoje serce otworzy się bez lęku. I nadszedł właśnie czas, gdy twoja dusza jest gotowa, by je przyjąć. Niebo nie marnuje niczego z tego, co przeżyłaś, o wszystko jest przekształcane w ścieżkę, która poprowadzi cię tam, gdzie zawsze marzyłaś, lecz w sposób jeszcze wspanialszy. W nadchodzących dniach zauważysz, że coś odmiennego zaczyna poruszać się w tobie i wokół ciebie. Małe rzeczy będą niosły wielkie znaczenia, a każdy szczegół stanie się niczym kod nieba, potwierdzający, że nie idziesz sama. Twój duch będzie dostrajany, aby słyszeć i czuć każde objawienie. Życie zacznie torować ścieżki tam, gdzie wcześniej były tylko mury. Sytuacje, które wydawały się bez wyjścia, zyskają nowe kierunki, a ty zrozumiesz, że ręka boskości w ciszy pisała twoją historię. Niemożliwe stanie się jedynie kolejnym dowodem niebiańskiej troski. Miłość w swojej najczystszej formie również zbliży się do ciebie. Nie tylko miłość ludzka, lecz miłość, która uzdrawia, która przywraca sens i daje znaczenie. Twoje serce rozpozna ją bez lęku, bo prawdziwe zawsze niesie pokój, a ten pokój stanie się twoim przewodnikiem. Ciemna noc, która kiedyś sprawiała, że płakałaś, już nie będzie miała nad tobą władzy.
Teraz w Twoim życiu zaczną rodzić się inne świty. Jesteś wezwana, aby przeżyć czas nowego początku, gdzie to, co wydawało się utracone, zostanie zwrócone podwójnie. Nie dziw się, jeśli ludzie zaczną się od ciebie oddalać bez wyjaśnienia. To tylko niebo oczyszcza twoją drogę, abyś była gotowa przyjąć nowość. To, co pozostaje przy tobie teraz, to tylko to, co niesie prawdę i cel. Niewidzialna siła będzie nadal popychać cię do przodu, nawet gdy spróbujesz się zatrzymać. Ta siła jest wypełnieniem obietnic, które nigdy nie przestały istnieć w twoim życiu. Nic nie może powstrzymać tego, co zostało już napisane na twój temat. I pamiętaj, każdy twój krok nie jest daremny. Wszystko jest częścią niebiańskiej choreografii, zaprojektowanej po to, abyś znalazła się we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Jesteś bardziej strzeżona i bardziej kochana, niż możesz sobie wyobrazić. Teraz dziękuję Ci za otwarcie serca i przyjęcie tej wiadomości od aniołów. Aby potwierdzić, że dotarła do Twojej duszy, napisz w komentarzu: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. W ten sposób w wierze deklarujesz to, co już dokonuje się w Twoim życiu. I nie zapominaj o znaczeniu dołączenia do tego kanału, zapisując się i włączając dzwonek powiadomień. Dzięki temu zawsze będziesz gotowa, by przyjąć kolejne wiadomości od aniołów, przygotowywane specjalnie dla Ciebie. Bądź czujna, bo niebo nadal będzie z Tobą rozmawiać poprzez nadchodzące filmy.